Jeden top ewidentnie puszcza do Ciebie oczko. Drugi z kolei przychodzi z bukietem pięknych kwiatów. I teraz pytanie, co wybierzesz? Czy sięgniesz po Rose Confetti, mocno napigmentowane, mocno kryjące różowe drobiny o różnych wielkościach, czy też może coś zupełnie odmiennego? Top Unicorn. Opalizujący, subtelny, delikatny, ale ewidentnie widoczny, bo zobacz, ładnie prezentuje się zarówno na bieli, jak i w towarzystwie bardziej nasyconych kolorów oraz wzorów florystycznych. O, albo przy kokardce <laughs> też bardzo ładnie się sprawdzi. Co ważne, aplikuje się łatwo. Nie ma tutaj problemów z odstawaniem drobin od podłoża. Poziomowanie jest bardzo szybkie. Tutaj w przypadku ornamentów tak samo. Mega łatwa aplikacja. A ten top stanowi bardzo piękne dopieszczenie efektu końcowego. Natomiast jeśli nie możesz się zdecydować, który z topów wybrać, zobacz, możesz je połączyć. U góry róż, na dole opalizujący i mamy bardzo ładne cieniowanie. Na cieniowaniu zresztą wymalowane. Tu podobnie, tylko na dużo ciemniejszym podkładzie. Też zacnie, ale może róż? Pogadajmy trochę o różu, co? Bo te drobiny również prezentują się bardzo ładnie i bardzo elegancko. Fajnie podkreślają zarówno wzory geometryczne, jak i ornamenty oraz wszelkie zdobienia geometryczne. Nie ukrywam, wybór jest bardzo, bardzo trudny. Ciężko mi wskazać faworyta, ale po co to robić, skoro możemy mieć oba te topy?